1775. O tak.
A trzynastki pomogły, czy lepsza była stała emerytura?
Lepsza by była stała emerytura, nie trzynastki, czternastki. To jest takie,
Jednorazowe, co to pomoże w tych czasach?
może tak, 1200 zł to jest jak na lekarstwa czy do lekarza trzeba iść, to przecież to
Drożyzna, proszę pana, to nie tak, że chwalą się, że seniorom dają,
Dlaczego pani zadowolona z rządu, jak jest drożyzna?
no ale to bardziej niż PO, no.
Aha, czyli pani...
PO to by narobiło.
Czyli PiS troszeczkę lepszy od Platformy.
Tak, oczywiście.
Ale nie jest pani tak na 100% zadowolona.
Tak na 100% to nie.
też.
Pani sobie radzi z drożyzną. Tylko szczerze.
Proszę pana, no niestety nie wystarcza, no ale no
Jedna rozmowa, niech pani poczeka. Ile emerytury? Za ile lat pracy około?
za 30 lat pracy 1775.
Co najbardziej zdrożało?
Wszystko, wszystko, czynsz, jedzenie, no wszystko zdrożało. O co byśmy nie chcieli iść kupić, to
I przez kogo inflacja jest, jak pani myśli, ta drożyzna, przez kogo?
przez kogo?
Skąd się wzięła? Czy rząd ma wpływ, czy sytuacja na świecie?
Chyba cały świat jest taki drogi, bo byłam u córki, to tak samo jest drogo. Czy w Niemczech, czy w Holandii, czy we Francji, bardzo drogo jest, tak samo.
Czy zmieniła pani coś teraz w Polsce, no nie wiem, te emerytury, żeby były wyższe, czy żeby inflacja była niższa? Deflacja by się przydała.
Trudno <laughs> powiedzieć, co może by zmieniło, żeby nie tak było wszystko drogo. Ciężko powiedzieć.
Pani nie wiem. A z PiSu.
A z PiSu tak.
Jak sobie PiS radzi?
No, aby nie PO.
Jaki powód, że nie za Platformą pani jest? Co Platforma źle zrobiła?
Nie, no co będę wymieniać, proszę.
Waloryzacja ile była za Platformę?
Co?
Waloryzacja ile wynosiła za Platformę?
A ile? Około 5 zł.
No co to było 5 zł?
Ale teraz drożyzna, proszę pana. To nie tak, że chwalą się, że seniorom dają.
Dlaczego pani zadowolona z rządu, jak jest drożyzna?
No ale to bardziej niż PO. No.
Aha, czyli pani...
PO to by narobiło.
Czyli PiS troszeczkę lepszy od Platformy.
Tak, oczywiście.
Ale nie jest pani tak na 100% zadowolona.
Tak na 100% to nie.
Dlaczego rząd nic nie robi z tą drożyzną?
Ja nie wiem dlaczego, bo i
A ma wpływ rząd na to, mógłby coś zmienić, jakby chciał?
tak, oczywiście, tylko rząd.
Bo ludzie na sytuację na świecie zganiają, że wojna, że coś tam, że inny. Teraz jest taki modny temat, czy chciałaby pani, żeby euro wprowadzone było zamiast złotówek?
Nie, nie, nie.
Nie ma takiej opcji.
Oj nie, absolutnie.
Jaki powód?
Powód, bo drożej by kosztowało jeszcze. Tak.
A wolałaby pani, a słyszała pani, że chcą gotówkę zlikwidować, jak pani to, że tylko wszystko kartą elektronicznie wszystko, jak pani to widzi?
Nie, nie słyszałem.
Jest pani za wycofaniem gotówki, czy nie bardzo?
Nie, nie trzeba wycofywać, nie.
Nie, pani jest tak jak teraz, to jest dobrze.
Oczywiście, oczywiście, tak, niech będzie.
Czy słyszała pani, że teraz ta benzyna, co zdrożało najbardziej?
No żywność, znaczy tak, artykuły spożywcze, no warzywa, to najbardziej, bo to mnie interesuje.
Ale wystarcza pani na wszystko, ile emerytury i tak dalej? Dwie osoby są, czy jedna?
Dwie osoby, także nam wystarcza.
To wystarczy. A ktoś ma na przykład 1200 emerytury, co ma zrobić? Jedna osoba.
No to ja nie wiem.
Jak sam czynsz ile? 700, 800?
No,
Poradzi sobie?
Chyba nie, chyba ciężko.
Chyba nie, ciężko. A jak pani myśli, skąd się wzięła ta inflacja? Przez kogo? Kto ma największy wpływ na nią?
Ja nie, ja, trudno mi powiedzieć.
A z rządu jest pani tak zadowolona na przykład?
Różnie, różnie, raz tak, raz tak.
Różnie. Dobrze, dziękuję.